Witam. Tu wasz Andrzej Ejster, leśnik w Beskidach. No niestety, znowu odśnieżanko. Dzisiaj będzie jeszcze gorzej <clears throat> odśnieżyć to wszystko, bo no straszny wiatr. Nawiało. Całą noc wiało. Nawet stara chata jest, że tak powiem, cała zawiana. Dojście do kotłowni widzę otwarło. Źle widocznie zabezpieczyłem, bo nie zasunąłem, ale takiego wiatru nie było, żeby ciężkie drzwi same się otwierały. No w każdym razie jest ciekawie. Ciekawie. Dobrze, że sąsiad już kładem trochę odśnieżył. Stara chata wygląda tak. No, dawno nie było takich opadów. Dawno nie było takiej zimy. No, auto było wczoraj <laughs> odśnieżane. Kilka razy nawet. Natomiast wygląda dzisiaj tak. Wczoraj odśnieżałem 3 razy. Dzisiaj nie wiem, ile razy będę jeszcze odśnieżał. Patrzcie, jaka zaspa na dachu. Będę musiał później do pszczół pójść i odśnieżyć, bo one nie mogą mieć całkowicie zawianych wielowarstwowym śniegiem wylotków, bo się uduszą. Muszą mieć wentylację. W każdym razie, znowu mówię w każdym razie, <laughs> muszę się nauczyć nie mówić w każdym razie. Dzień dobry.
Ale piękna zima.
No trochę nas, Agnieszko, zawiało, nie? <laughs> I makabra. Moja zaspa jest taka. Mam nadzieję, że stara chata to wytrzyma tą nawałę śniegu. Nic. Bierzemy się do roboty. Nie ma wyjścia.
Trochę mniej już wieje na szczęście. Wiało chyba ponad 100 na godzinę w nocy i rano. Ale tak zawiało chatę, że nawet tego wiatru tak nie było słychać. Dobra, do roboty, Andrzeju. Do roboty. To by było na tyle mojej relacji.